Siema, witam w drugiej części na temat tej chińskiej podzielnicy z Allegro, jednej z najtańszych. Ostatnio pokazałem Wam, że ta podzielnica ma możliwość kasowania luzu. Okazało się też w komentarzach, że sporo osób ma ten typ podzielnicy i wszyscy sobie chwalą tą podzielnicę, nawet mimo tego luzu, który wcześniej Wam pokazałem. A to wszystko mówię Wam, ponieważ dostrzegłem jedną niepokojącą rzecz. No nie jestem w stanie tego sprawdzić na razie jeszcze na maszynie. Z Waszych komentarzy wynika, że nie jest to żaden problem, aczkolwiek nie powinno tak być. Mianowicie co się dzieje? Widzieliście, że skasowałem ostatnio luz. Faktycznie tutaj ten luz jest niewyczuwalny, wszystko super. Pokrętło kręci się w tym miejscu z minimalnym oporem. Spokojnie do zaakceptowania, nie jest to duży opór. Ale wystarczy, że ja wykonam kilka obrotów i jak słychać pojawia się już minimalny luz. Jeszcze kilka i ten luz jest jeszcze większy. O czym to świadczy? Najprawdopodobniej ślimacznica lub uzębienie na ślimacznicy nie ma współosiowości z wałem wrzeciona, czy właśnie z samym kołem, w sensie zębów z samym wcześniej wytoczonym kołem, ponieważ gdy my dosunęliśmy w jakimś tam miejscu, gdzie wydawało się, że ten luz jest dosyć duży, tamten luz został oczywiście wybrany, ale w innym miejscu ten luz się znowu pojawia. No i co teraz? Gdy ja teraz ponownie spróbuję skasować luz, na przykład w tym miejscu, żeby go nie było, to dojdzie do sytuacji, że owszem, w tym miejscu będę pewnie mógł obracać dosyć swobodnie pokrętłem i tego luzu nie będzie. Ale co się stanie w sytuacji, kiedy ja wrócę do tego miejsca, gdzie już tutaj delikatnie wyczuwam opory na, na pokrętle? Na pewno tutaj, w tym miejscu, opory będą jeszcze większe. Na chwilę obecną nie jestem w stanie stwierdzić, czy można coś z tym zrobić. Jedynie z Waszych komentarzy wynika, że duża część tych podzielnic mniej więcej tak się zachowuje. Kolejna rzecz, na którą zwrócił uwagę jeden z moich widzów, nie wiem, czy w Waszych podzielnicach też jest tak samo. Ciasno chodzi uchwyt trójszczękowy. To jest dosyć ciekawe zjawisko, ponieważ taki typowy chiński uchwyt trójszczękowy zazwyczaj chodzi wręcz za luźno. Te szczęki tutaj latają, narzekacie na to, a tutaj wszystko jest wręcz, bym powiedział, aż za bardzo spasowane. Oczywiście no, jakby nie przeszkadza to w samej pracy. Nawet powiedziałbym, no, że dla podzielnicy to nie jest wcale tak, tak źle.
że on chodzi ciaśniej. Ważne, żeby chodził precyzyjnie. No i teraz sobie to zmierzymy. Producent podaje tutaj bicie pręta F I dwadzieścia długości pięćdziesiąt milimetrów w uchwycie i wychodzi temu gościowi osiem setek. No na długości pięćdziesiąt milimetrów osiem setek na chiński uchwyt to nie jest wcale taki zły wynik. Frez węglik F I dwadzieścia. Ok, frez F I dwadzieścia. Wysięg co prawda nie pięćdziesiąt milimetrów, a jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści milimetrów. Z tego powodu, że muszę zachować tutaj jakieś w miarę pewne trzymanie w szczękach, no ale dzięki temu wynik powinien nam wyjść dużo lepszy niż te osiem setek. Tutaj mamy zero stopni i jedziemy. No ile wyszło? cztery setki? Myślę, że całkiem nieźle, jak na taki sprzęt. Chyba nawet nie całe, co? Bo ja tutaj tak patrzę z góry pod skosem na tą wskazówkę. No, myślę, że coś około czterech setek, ale my jeszcze spróbujemy tutaj zmienić ten chwyt, trochę go poprawić. Zobaczymy, jaki to ma wpływ. Ok. Jesteśmy na zero zero i jedziemy jeszcze raz. No, teraz wynik dużo lepszy. Wystarczyło, że włożyłem parę milimetrów głębiej frez w szczęki. No i wynik jest całkiem dobry, zaskakująco dobry, powiedziałbym. Chciałem wykonać jeszcze inne pomiary, ale okazuje się, że w domu no nie jestem w stanie na przykład odkręcić tego uchwytu, ponieważ no, to bym musiał mieć przymocowane do stabilnej maszyny, a tutaj na pewno musiałbym mieć jakąś większą dźwignię, bo śrubokręt po prostu się wygina. Uchwyt jest naprawdę mocno zakręcony na swoim wrzecionie. No i nie jestem w stanie tego zrobić. W każdym razie Z tego odcinka też się dowiedzieliście kilku ciekawych rzeczy. Tak jak mówię, dalej możecie pisać o swoich doświadczeniach, kto jeszcze nie napisał, bo sami widzicie, wymiana komentarzy, wymiana opinii, spostrzeżeń typu, że na przykład tutaj są dane śruby na imbus, a ten kołnierz nie pozwala, żeby do tych śrub się dostać. No i teraz jeżeli ktoś by chciał po prostu tylko zdjąć uchwyt, zmienić go na coś innego. Na przykład są takie uchwyty na tulejki zaciskowe, tak? Nie chcemy rozbierać całości, rozkręcać tarczy, tylko chcemy zdjąć ten uchwyt i założyć inny. No to mamy problem, ponieważ tak się tego nie da zrobić. Tak więc, moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę, za obejrzenie drugiej części o podzielnicy do frezarki. Link zostawiam w opisie i oczywiście już z tego miejsca zapraszam na część trzecią, którą nagram w przyszłości. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!